Your ability to set goals and to make written plans for their accomplishment is the master skill of success.
Umiejętność wyznaczania celów i sporządzania pisemnych planów ich realizacji to umiejętność bardzo ważna dla sukcesu.
It's the most important thing you ever learn. It will enable you to accomplish more than any other skill you can develop.
Umożliwi ci osiągnięcie więcej niż jakakolwiek inna umiejętność.
I've taught this master skill to people who've graduated from the finest universities.
Uczyłem jej ludzi po najlepszych szkołach wyższych. I komentarz był taki.
And you know what they've told me? They've told me that this skill is more important than years of professional training.
Ta umiejętność jest ważniejsza od całych lat nauki.
Of course, if you have the years of professional training plus this skill, there are no limits on what you can do.
Oczywiście, jeśli masz za sobą lata studiów, a do tego tę umiejętność, nie ma dla ciebie żadnych ograniczeń.
A wise man, a very wealthy man, once told me, Brian, he said, success is goals and all else is commentary.
Pewien mądry, bogaty człowiek powiedział mi kiedyś, sukces to cele, cała reszta to komentarze.
Success is goals and all else is just merely dressing.
Sukces to cele, a reszta to otoczka.
With goals, you can accomplish extraordinary things, and without them, you can accomplish very little at all.
Dzięki celom możesz osiągnąć niezwykłe rzeczy, a bez nich nie osiągniesz niczego.
Now, goal orientation is the quality of all high-achieving men and women.
Skupianie się na celach to cecha wszystkich wybitnych ludzi.
All men and women who accomplish anything worthwhile have great goals for themselves and their lives.
Każdy, kto cokolwiek osiągnął, ma ważne cele.
And the very act of setting goals on your part moves you into the company of the very best people who are alive today, or who have ever lived.
Sam fakt ich wyznaczania sprawi, że znajdziesz się wśród najwybitniejszych ludzi. Teraz dobra wiadomość.
Here's the great good news, is that you are already a goal-oriented and purposeful person.
Już dziś jesteś człowiekiem zorientowanym na cele.
You are only happy when you have a clear sense of self-direction.
Jesteś szczęśliwy tylko wtedy, gdy masz wyraźne poczucie kierunku w życiu.
But if your goal is to get home at night and watch television, if your goal is to sit around and read the newspaper, then you achieve that goal.
Jeżeli jednak twoim celem jest powrót do domu i oglądanie telewizji albo czytanie gazety, na pewno go osiągniesz.
If you have big goals, exciting goals, challenging goals, well, then you achieve those goals as well.
Jeśli masz cele wielkie, ekscytujące, to też je osiągniesz.
But everything you do is goal-oriented.
Wszystko dzieje się w jakimś celu.
You're always moving toward a goal.
Zawsze do jakiegoś celu dążysz.
Here's one of the great rules for success.
Ważna zasada sukcesu mówi, że szczęście to ciągłe dążenie do wartościowego celu lub ideału.
It says that happiness is the progressive realization of a worthy goal or ideal. You're only happy when you're moving toward accomplishing something that's important to you.
Jesteś szczęśliwy tylko wtedy, gdy osiągasz coś dla ciebie ważnego.
Your goals activate your positive mind.
Cele uruchamiają umysł.
They release your mental powers.
Uwalniają jego potęgę.
They activate all the mental laws: attraction, expectation, belief, reversibility, habits, emotions.
Włączają wszystkie prawa psychiki. Przyciągania, oczekiwania, wiary, wzajemności, nawyku, emocji.
When you have goals, everything goes to work to help you move toward your goals and move your goals toward you.
Kiedy masz cele, wszystko stara się, byś je zrealizował. Dają ci poczucie mocy i celu w życiu.
Goals give you a feeling of power and purpose in life.
Czujesz się mocniejszy i panujesz nad swoim losem.
They make you feel stronger and in control of your destiny.
Cele uwalniają energię niezbędną do ich realizacji.
Goals release energy for goal attainment.
Kiedy ekscytujesz się osiągnięciem celu, czujesz przepływający przez ciebie strumień energii.
When you become excitement, excited about achieving a goal, you feel a continuous surge of energy flowing through you.
Nie wiesz nawet, skąd pochodzi.
Even if you wake up in the middle of the night and you have to do something that's really important, you'll be amazed.
Cele powodują też powstawanie pomysłów.
You don't even know where the energy comes from.
Twój umysł cały wrze do wszelkiego rodzaju myśli, które pojawiają się w twojej głowie i pomagają ci w realizacji.
And also, goals trigger ideas for goal attainment. When you have really clear goals, your mind seems to bristle with all kinds of ideas that pop into your head to help you move more rapidly towards your goals.
Stajesz się bardziej kreatywny. Cele wpływają też na nieustępliwość, determinację, stanowczość.
You become more creative than ever before. Goals also build persistence. They build drive.
Kiedy masz cele, wiesz, czego chcesz, dokąd idziesz.
They build determination. They build resolution. They make you a stronger person when you have clear goals, when you know exactly what you want and exactly how you're going to get there.
Stajesz się mocniejszy. U każdego człowieka występuje mechanizm porażki i mechanizm sukcesu.
And that's what you're going to learn. Now, every person has both a failure mechanism and a success mechanism built into us, engineered from infancy.
Mechanizmem porażki jest strefa komfortu.
Your failure mechanism is your comfort zone.
Jest to naturalna tendencja do poruszania się po linii najmniejszego oporu.
It's your natural tendency to follow the line of least resistance. It's to do what's fun and easy, rather than what's hard and necessary.
Robienia tego, co fajne i łatwe, a nie tego, co trudne i konieczne.
It's to go with the flow. And it operates automatically, which is why most people fail, and they don't even know that they're underachieving.
Działa to automatycznie, przez co większość ludzi ponosi porażki i nawet o tym nie wie.
They're achieving far less than they ever could if they had very clear goals.
Osiąga znacznie mniej, niż gdyby miała jasne cele.
Your success mechanism, on the other hand, is also automatic, but it's triggered by a goal.
Mechanizm sukcesu także jest automatyczny, ale wyzwalany jest przez cel.
Your success mechanism, when you set a very clear goal for yourself, overrides like a switch and shuts down your failure mechanism.
Kiedy wyznaczysz sobie wyraźny cel, działa jak przełącznik, wyłącza mechanizm porażki. Dlatego właśnie ludzie mogą przez długi czas żyć, nie osiągając niczego, a nagle zobaczyć wielki cel lub wizję i w chwilę zmienić swoje życie.
That's why people can go along in life for a long time, never accomplish very much, and suddenly get a big goal or a vision or an image of what they want to accomplish, and suddenly their lives take off. They become peak performers and personal leaders.
Stają się liderami.
Now, goals are essential for a happy life.
Cele są bardzo ważne dla szczęśliwego życia.
You can't imagine a happy, purposeful, progressive person who doesn't have any goals.
Trudno sobie wyobrazić szczęśliwą i idącą naprzód osobę, która nie ma żadnych celów.
Goals are the foundation for high levels of self-esteem, self-respect, and personal pride.
Są one podstawą poczucia własnej wartości, szacunku do siebie i dumy.
When you move towards your goals, you like yourself more.
Kiedy realizujesz cele, bardziej siebie lubisz.
Your self-esteem increases. When you achieve your goals, your self-respect and the respect of others goes up.
Rośnie poczucie własnej wartości.
When you accomplish great things, your sense of personal pride increases.
Czujesz do siebie szacunek i inni szanują ciebie. Odczuwasz dumę.
And they all depend on your goals. Back in nineteen fifty-three, there's a famous study that some people say never took place at Yale University.
W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim na Uniwersytecie Yale przeprowadzono bardzo słynne badanie.
And in nineteen fifty-three, they interviewed the graduates of that school, and they asked them, how many of you have clear written goals and written plans for when you leave the university?
Zapytano absolwentów tej uczelni, czy mają wyraźne, spisane cele i plany na dalsze życie.
They found that only three percent had written goals.
Stwierdzono, że spisało swoje cele tylko trzy procent absolwentów.
thirteen percent had goals, but they weren't written.
trzynaście procent miało cele, ale nie spisane.
eighty-three percent had no goals at all.
osiemdziesiąt trzy procent nie miało żadnych celów.
Well, they went back twenty years later in nineteen fifty-three, and they asked them, how are you doing? They found that the three percent who had had written goals when they graduated from Yale were worth more in financial terms than the entire other ninety-seven percent put together.
Po dwudziestu latach stwierdzono, że te trzy procent ze spisanymi celami miało więcej pieniędzy od pozostałych dziewięćdziesięciu siedmiu łącznie.
In nineteen seventy-nine, Harvard University did another study.
W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym podobne badanie przeprowadzono na Uniwersytecie Harvarda.
They asked their graduates of the Harvard Business School the same question. How many of you have clear written goals and have made plans to accomplish them when you leave this school?
Zadano to samo pytanie. Ilu z was ma jasne, spisane cele i plany ich realizacji po skończeniu szkoły?
They found three percent had goals written down, thirteen percent had goals that weren't written, and eighty-three percent had no goals at all.
trzy procent miało cele spisane, trzynaście procent niespisane, a osiemdziesiąt trzy procent żadnych celów.
Ten years later, in nineteen eighty-nine, they went back and they asked them, how are you doing in life?
Po dziesięciu latach sprawdzono, jak absolwenci radzą sobie w życiu.
They found that the three percent with written goals, the goal-oriented people from the very beginning, were worth ten times, earning ten times as much as the other ninety-seven percent that had no goals or the goals that weren't written.
Przedstawiciele trzyprocentowej grupy ludzi z celami mieli dziesięć razy więcej pieniędzy niż pozostałe dziewięćdziesiąt siedem procent ludzi bez celów lub bez spisanych celów.
So each person moves automatically toward the achievement of his or her goals.
A więc każdy człowiek automatycznie dąży do realizacji własnych dążeń.
What we know is that your brain has within it, like a guided missile, a cybernetic goal-seeking function.
Wiemy, że w twoim mózgu znajduje się mechanizm wyszukiwania celów, podobnie jak w rakiecie bojowej.
You move toward your goals and you take feedback and you learn and you take feedback and you change course.
Dążysz do nich, zbierasz informacje, uczysz się, potem zmieniasz kurs.
There are two creatures in the world, by the way, who have this cybernetic goal-seeking function.
Na całym świecie istnieją tylko dwa stworzenia posiadające taką funkcję.
One of them is you, and the other is carrier pigeon.
Pierwsze to ty sam, a drugie gołąb pocztowy.
You know, you can take a carrier pigeon out of its nest, out of its roost.
Gołębia możesz zabrać z gniazda, włożyć do klatki, przykryć ją kocem, wstawić do skrzyni i wywieźć o tysiąc kilometrów w dowolną stronę.
You can put it in a cage. You can cover the cage with a blanket. You can put the cage with a blanket in a box, and you can put it in the back of a truck, and you can drive it five hundred or a thousand miles in any direction. Then you can open the truck and open the box and take off the blanket and open the cage, and the carrier pigeon will fly up in the air, circle two or three times, and fly straight home.
Kiedy później otworzysz klatkę, gołąb wzniesie się, zrobi dwa lub trzy kółka i poleci wprost do domu.
You're the same way, is you have a built-in cybernetic mechanism.
Ty działasz tak samo. Masz wbudowany cybernetyczny mechanizm kierujący.
When you can set a goal for yourself, you don't even have to know where it is.
Kiedy wyznaczysz sobie cel, nie musisz nawet wiedzieć, gdzie jest.
You don't even have to know where it's coming from. All you have to do is be clear, and you'll begin to move straight towards your goal, and your goal will move toward you.
Nie musisz wiedzieć, skąd pochodzi. Wystarczy, by był dla ciebie jasny. Zaczniesz do niego dążyć, a on do ciebie.
What we know is that the problem in life is not goal achieving.
Wiemy już dziś, że w życiu problemem nie jest realizacja celów.
Goal achieving is automatic.
Działa ona automatycznie.
You always achieve the goals that you set for yourself.
Zawsze osiągasz cele, które sobie wyznaczysz.
That's not the problem. The problem is in goal setting in the first place.
Problem polega właśnie na wyznaczaniu.
And I've studied this for many years to figure out why it is that people don't set goals.
Przez całe lata próbowałem dowiedzieć się, dlaczego ludzie tego nie robią.
Even when they're told about the importance of goals, they don't set any.
Nawet wtedy, gdy są świadomi ich znaczenia.
Only three percent of people have written goals.
Tylko trzy procent ludzi ma spisane cele.
Why?
Dlaczego?
Well, I found there's four major reasons.
Istnieją cztery powody.
The first major reason is that they don't realize the importance of goals.
Pierwszy jest taki, że ludzie nie zauważają ich znaczenia.
If you're brought up in a family, or you socialize with people who don't have goals, you can grow up, and as far as you're concerned, goal setting has nothing to do with life.
Jeśli wychowałeś się w rodzinie nieposiadającej celów lub spotykasz się z takimi ludźmi, możesz uznać, że wyznaczanie celów nie ma nic wspólnego z prawdziwym życiem.
You've never seen it done, you've never seen the results of it, so you don't even realize that it's the most important thing you do in realizing your full potential.
Nigdy się z tym nie spotkałeś i nie widziałeś tego wyników. Nie wiesz więc nawet, że jest to bardzo ważna rzecz dla realizacji twojego potencjału.
The second reason is that people don't know how to set goals.
Drugi powód jest taki, że ludzie nie wiedzą, jak wyznaczać cele.
You can take ten or twelve or fifteen years of education in the finest schools, you can get the finest degrees, and you'll never receive one hour of instruction on how to set goals.
Możesz spędzić dziesięć czy piętnaście lat w najlepszych szkołach, mieć tytuły naukowe, a nigdy nie odbyć nawet godziny szkolenia na temat celów.
I personally believe that goal setting should be taught in every school, every university, from the young
Moim zdaniem wyznaczanie celów powinno być przedmiotem w każdej szkole na każdym poziomie.